No.
Panie Darku, w czym panu pomóc? Zawór pół cala, a jaki czarny czy nierdzewny?
Tak. Czarny?
Do wyboru dwa. Jeden jest na tysiąc wok i jest ze stali czarnej, kulkę ma nierdzewną. Drugi jest na tysiąc bar. Nie wiem, jaki pan potrzebuje.
Na czterdzieści bar.
Na ty, na czterdzieści.
Tak.
No to i ten się nada, i ten się nada.
Jakie tam może być medium?
Tutaj woda, olej, gaz i tutaj tak samo. Na ten będzie atest, to jest Genebre. I tutaj na ten tak samo będzie atest. Tylko że ten będzie droższy. Na jaki gwint pan potrzebuje? Jedna druga cala, ale N P T czy B S P?
A co pani ma?
Jeden i drugi.
To z B S P.
I co do tego ma być? Króciec, tak?
Dwustronny gwintowany, żeby to połączyć. No i mufę do tego.
Króciec krótki czy długi?
E, dwustronnie poproszę. Gwintowany.
Tak.
Potrzebował jeszcze trójnik i kolanko do tego dziewięćdziesiąt stopni.
Dobrze, ale dam najpierw mufkę. Mufka na dwieście sześć bar, czy za gruba?
No ale jak ma certyfikat, to może być.
Mam kolanka za testem na dwieście sześć bar. Ona jest tak trochę grubsza niż na czterdzieści bar. Czy takie może być? Bo innego nie mam.
Tak, bardzo ładnie.
I mam trójniczek, też jest za testem, na, też na dwieście sześć bar gwintowany.
I przydałby się taki kołnierz do spawania jedna druga cala.
A w jakim gatunku? W czarnym tak samo, tak?
Tak, jak najbardziej.
Może być szyjkowy czy płaski ma być?
Nie, no taki będzie dobry.
Ten jest na sto pięćdziesiąt L B S-ów i on jest na niskie temperatury, on jest w gatunku L F dwa i A sto pięć.
A jaka klasa to jest?
sto pięćdziesiąt L B S-ów to będzie za mało.
To, to nie będzie pasować.
W większym ciśnieniu mielibyśmy do siedmiu dni.
Ciśnienie nie jest potrzebne, tylko średnica podziałowa, bo ja potrzebuję według euronormy.
Czyli musiałby być D N piętnaście. Aha, bo tutaj one mają takie same ciśnienie.
Możemy, może
Sprawdzimy, czy mamy na D N piętnaście, jak nie, to będzie do siedmiu dni. Co jeszcze potrzebne?
się taka redukcja, z, żeby wejść z, jedne, z pół cala na jeden cal.
Ale do spawania czy gwintowana?
Mogłoby być spawanie albo do, do skręcania, jak, jak, jak jest szybciej dostępne.
Będziemy mieć i taką, i taką. To mamy mufkę redukcyjną, tu jest jeden cal, tu jest jedna druga cala.
Mhm.
I tak samo dwieście sześć bar, ale mogę też przynieść do spawania.
Potrzebowałbym jeszcze końcówkę na wąż. Końcówka gwintowana jedna druga cala
Mhm.
z wyjściem na wąż fi dziesięć milimetrów. Gwint we, wewnątrz.
Ale ma być jaki gatunek? Stal zwykła, mosiądz lub nierdzewka mamy do wyboru.
Być ze stali nierdzewnej, albo dziewięć milimetrów.
Mam stal nierdzewną yy, i to jest na wąż dziewięć. One są takie grube, ładnie wykonane. Mamy jeszcze takie z gwintem wewnętrznym i to są z mosiądzu.
A czy pani miałaby zaślepkę jedna druga cala z gwintem wewnętrznym?
Yy, na jakieś wysokie ciśnienie czy na małe?
No też do czterdziestu bar.
To jak na czterdzieści bar to do wyboru mam Taką na dwieście sześć bar, okrągłą, ale nie każdy lubi okrągłe.
Mhm.
Mogę zaproponować sześciokątną, to jest stal nierdzewna.
To ta na sześciokąt będzie lepsza.
Ewentualnie mam do spawania stal czarną.
Nie, to musi być gwintowana koniecznie.
To co, pisać fakturkę czy paragon?